Cześć, jako iż jest to seria roleplayowa, to parę słów wstępu, żebyście wiedzieli, co właściwie za chwilę obejrzycie. Otóż ta seria będzie prowadzona z Marcinho. Marcinho niektórzy z Was mogą kojarzyć. Jest to również farmingowy youtuber, z którym znam się już w sumie wcale nie tak krótko i zachęcam Was do zostawienia subskrypcji na jego kanale. Link podsyłam Wam w opisie. Zostawcie tam suba, żeby nie przegapić po prostu kolejnych odcinków, bo będą się one pojawiały naprzemiennie raz na moim kanale, raz u niego. Także zostawcie tam subika, żeby po prostu Wam nie uciekł kolejny odcinek. I od razu też uprzedzam, bo wiem, że pewnie będą takie komentarze, że idea serii jest podpierniczona, bo widziałem, że ostatnio na YouTubie pojawiła się seria, która jest na podobnej zasadzie oparta. Ja mam czyste sumienie. Wiem, że planowałem tę serię już od bardzo dawna. Od razu też wiedziałem, że chcę tę serię zrobić z Marcinem, bo to właśnie pasuje mi po prostu wiekowo też nawet do idei tej serii. A że dopiero teraz tak naprawdę udało nam się przy tym przysiąść, zgrać, no to dopiero teraz ta seria się pojawia, ale absolutnie nie jest żadną kopią czy podpierdzielonym pomysłem. Musicie też dać nam trochę czasu na złapanie takiego wspólnego vibe'u, bo po prostu nie mieliśmy jeszcze okazji e, żadnej serii wspólnie nagrywać. Także kolejne odcinki na pewno będą coraz lepsze, a tymczasem cóż, nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Jesień roku dwa tysiące szóstego wygląda przepięknie. Z kamerami udaliśmy się do województwa kujawsko-pomorskiego, gdzie swoje małe, choć prężnie rozwijające się gospodarstwo prowadzi pan Jan, lat czterdzieści sześć, oraz Paweł, jego syn, który w tym roku skończył dwadzieścia sześć lat. Razem wspólnie walczą o swój byt, by odnaleźć się w nowej unijnej rzeczywistości. Jan i Paweł, nie mylić z drugim, jako jedni z nielicznych lokalnych rolników uprawiają jeszcze ziemniaki. Dzisiejszy dzień przebiega pod znakiem wykopki. Razem z ekipą filmową udaliśmy się w stronę gospodarstwa, by razem uwiecznić tą wielkopomną dla ich chwilę.
I to ktoś obłamał? Ten dupą szeroko usiadł.
<laughs> To Podlasie to jest... <laughs> Są takie, kurde...
Ty, Podlasiak, za robotę byś się jaką lepiej wziął.
No.
Cztery trzeba kopać.
A myślisz, że mi się chce?
Maszyny, na- maszyny naszykowane?
To czekaj, czekaj, tylko się muszę ubrać.
Hmm, jak zwykle. Dalej oglądaj tych idoli, to daleko zajedziemy.
No i nie, no tak włączyłem, tylko bo leciało akurat.
Mhm. Trzy razy w tygodniu.
Dobra. Gdzie ja mam ten? Ty brałaś moją kurtkę?
Nie no, gdzie ja w kamizelę dzisiaj mam.
Dobra, a jak na dworze jest?
Paweł, Paweł, ej, Paweł.
No, no.
Idziesz na dwór.
No idę, z ojcem będziemy ten. Coś, coś chce ode mnie.
To tak sobie, słuchaj, tak sobie czapkę ubierz, jak cię przewieje w taką pogodę.
O, a masz gdzieś tutaj?
Rozumiemy się?
No dobra, no ale...
No.
No, załóż.
Dyskusji.
Ojciec, masz jakąś czapkę?
Tu w kieszeni jest, w bluzie tej tu. Czapkę załóż, wiatr, wiatr zdradliwy.
Dobra, dobra.
Chodź.
To ja idę, mamo.
No na razie.
No, drzwi zamknij, bo zaś coś wymyśli.
No.
Chodź, chodź.
O dwunastej obiad.
Dobra.
Tak, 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 tak. Dobra, chodź.
A, a co będzie? Co będzie?
Oj, ty tego nie lubisz, a dla ojca tam kapuśniaczka dzisiaj zrobiłam, a bardzo pyszny. Może się przekonasz w końcu.
Do. Znaczy ja to wolę zupę kapuścianą, jak jeszcze kartofli nakroisz. Bo sam kapuśniak to za kwaśny jest dla mnie.
Dobra, dobra, nakopiesz, to zobaczymy. Może się coś zrobi.
Dobra. To ja lecę, mamo, bo mnie ojciec zaraz pogoni.
Bajo.
Przepraszam dosłownie na chwilkę. Na Instant Gaming, czyli sklepie, gdzie najtaniej znajdziecie gry, dodatki i różne inne takie rzeczy. Są promocje z okazji Black Week. Co prawda wczoraj nie mogłem wam powiedzieć o Black Friday, bo nie było odcinka. Tak dzisiaj jest sobota i już mogę. I takie giereczki znajdziecie właśnie tutaj w sobotę. Na przykład Red Dead Redemption dwa, które gorąco polecam. Ale jest też Człowiek Robak, Człowiek Pająk za stówkę, macie Cyberpunka za sto dwadzieścia i różne inne fajne giereczki. A to, co będzie w niedzielę, to jest jeszcze tajemnica, więc wpadajcie tutaj również w niedzielę i sprawdźcie, co tu będzie, bo na razie to ja nawet sam nie wiem. Także link macie w opisie, moi drodzy. Życzę udanych zakupów i zapraszam na dalszą część odcinka.
Oj. Co ty chcesz?
Dobra, chodź tu. Le lejka we dwóch weźmiemy, przeniesiemy. No, trzeba tu dokopa- wóz trzeba wyciągnąć. Najwyżej trzydziestką podjedziesz.
No dobra.
Matka, matka tam widziałem, odkopała rajki od bory, to będzie wykręcać i jakoś to ogarniemy.
Dobra. To bierzem go. Baj!
No, dobra.
O!
Jeszcze, jeszcze, jadłeś dzisiaj?
No nie. Kanapkę tylko rano.
No tak, dobra.
Dobra.
Dobra, siadaj w trzydziestkę, ja idę do garażu Fergusona, wyciągnę.
A to, że co, że ten mam wziąć wóz?
No pode... Kurde, wszystko paluchem. Tu podjedź.
Nie no, bo nie wiedziałem, o co ci ojciec chodzi, no bo myślałem, że może, że wiesz, że ja mam kopaczko wyjechać. No dobra, no.
Ty tu kopaczką wyjedziesz. Hmm. Z, z, z woza nie ogarniesz kopaczką. Siadaj w trzydziestkę, cofnij tu, wóz ci podepnę.
Dobra, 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 no.
Kurwa, gdzie to się ulęgło? Ech.
Masz tam bolec gdzieś?
Ech, czekaj. Pod wozem ktoś rzucił, mam. Cofaj, cofaj. E, stój!
Będzie?
Dobra, będzie.
Już, dobra.
Dobra, jedź. Jedź, stań gdzieś z boku, żeby mnie nie zawodzą.
To ja na drogę wyjadę przed chałupą.
A wyjedź, nie, niech sąsiady widzą, że my już kopiemy piersi we wsi.
<laughs> No, no.
No bo tylko my mamy kartofle, dlatego.
<laughs> może, może dlatego. Kurde, rzeczywiście wieje. Matka nie ten.
Gadała matka.
No. Zamknąć garaż za tobą?
Zostaw otwarty. Stań tam. Będziesz patrzył, jak cofam.
Tylko ten nie zaczep, rozsiewacz jak będziesz cofał. Bo tak głupio go żeśmy go postawili trochę.
A mówiłem, dali. Pytałem się, czy jadłeś. Siły nie masz, to stoi tero, to będziemy omijać.
Dobra.
Jeszcze?
Dobra, dobra, dobra. O.
Dobra. Tworznie powkładaj.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra, musiałem ten, to zawleczkę do wałka, żeby ci się nie... Dawaj.
Pomału. To precyzyjna robota, to ciebie tak nie mogę puścić, bo ty za prędki jesteś.
No, jak mnie to... No, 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 no.
No oglądasz tych głupot w telewizji, potem myślisz, że tak jak tam wszyscy, wszystko szybko, prędko.
Oj, poleciało, no jak przełączałem po kanałach, no to... Wyłączyć miałem.
Dobra, czekaj, puszczę to na pusto, zobacz, czy tam taśmy wszystko chodzą.
No to rok nie było palone.
No, no ręki nie wstać tam gdzie.
Znaczy jak się ten, bawiłem to wodnicą, to prze ten... Wziąłem kopaczkę, ale... Czekaj, a druga ta jest założona? Jest, dobra.
No, puszczam.
Dawaj. Nie, no wszystkie chodzą chyba.
Dobra, to chodzi, wczoraj nasmarowałem. Bo jakbym na ciebie liczył, to byśmy cholera ani na wieczór nie wyjechali. Dobra, siadaj, przejedziemy. Co będziesz na nogach chodził.
Daleko nie jest, no ale mogę.
Siadaj, siadaj, patrz i ucz się. Ja żyć wiecznie nie będę.
No, no przecież wiem, jak się kartofle kopie, nie?
Tak, ty wszystko wiesz co. Na Podlasiu kopali. Dobra, i to.
A jak ty te swoje gówna oglądasz w telewizorze, to jest dobrze.
To są poważne programy.
Ile razy, ile razy ci już matka uwagę zwracała?
To są poważne programy.
Poważne. Poważne. Ty wszystko poważne, ja zawsze głupoty same.
O, dobra, jedziemy.
Dobra. Oh, czekaj, czekaj, czekaj. A gdzie ja żem pyrgnął te? Gdzie ja żem pyrgnął wiadro? O, tu. <laughs> To nie ja pyrgnąłem. Tylko musiała matka jak zbierała. A to poczekam aż ten. Dobrze ustawiona jest? Nie, nie za głęboko kopiesz?
No, czekaj, wyjdę, zobaczę.
No tak mi się wydaje, że ziemi narzucasz dużo. A też poprzerastały.
Nie no, tak galancie jest, no.
Patrz, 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 patrz jak to zarośnięte jest.
Ani mi nie godej. Matka cholera miała chodzić się tym zajmować, to widzisz, że polegać.
No jeszcze było, nie?
Jak się spytasz, o której M jak miłość leci, to ci powie, ale kiedy pyrki hakała, to...
Ale to tak samo było jak truskawki mieliśmy, pamiętasz? Grackę jej kup nowe, bo ona będzie chodzić gracować.
Ale ani mi nie mów.
To zardzewiała, kurde, zanim zdążyła się zetrzeć.
Do dzisiaj się ludzie śmieją. Jak miał być biznes przy drodze, mieli stać, sprzedawać, cholera, parasol kupiłem, dobrze grill teraz ma chociaż gdzie stać pod czym.
No bo dobre miejsce na skrzyżowaniu. To pamiętam, nawet ja wtedy mówiłem.
No.
Tu gdzieś jeszcze stoi ławka. O. Miałem sobie tutaj ustawić straganik taki. Jeszcze mi mówiłeś, pamiętam, że się nauczysz ten. Trochę życia poznasz. A ten fo...
No, telefon sobie miałeś, telefon sobie miałeś za te truskawki kupić.
<laughs>
Dobra, głupoty gadamy, chodź, jedziemy.
No, właśnie. A... To ja już zacznę zbierać może to.
A no, zbieraj, zbieraj.
Zawołałbym matkę, ale jak ona tam robi jeść to...
Ty nie wołaj, niech, niech robi ten obiad.
Patrz, pogniłyby. Już były ten. Było parę kartofli w wiaderku. To dziś jak matka zbierała, to musiała...
Ty nie gadaj tak głośno, bo usłyszy.
To musiałaby w kiblu siedzieć z tej strony, bo tu okno jest.
Ty gdzie tam? Nie podglądaj.
Znaczy nie, chodzi mi o to, że tu kibel jest od tej strony. Trochę jest, powiem ci, tych kartofli. Będzie...
Kartofle to wykręcanie, cholera mi tu. Mówiłem tyle razy, trowę zasiądź i spokój by był.
Jeszcze tro... A, jeszcze trochę mogłeś.
Czekaj się.
Oj, to weź sobie jeszcze raz od tego przejedź.
Bra- w bramę bardziej wjadę i tyle.
Bo tu matka ile? Ze, ze cztery rządki nakopała przez...
No bo to jest oszczędno, mówi precyzyjna kobieta.
No ale przynajmniej teraz nie musisz tak jeździć od tego.
Cofnę, o.
Kurde, rączka mi się
Abyś takie gówno, gówno wziął.
wyla...
Cholera, wiadro nowe, wiadro nowe z sano z targów na Polagrze dowali, to ty gówno jakieś zardzewiałe wziąłeś.
No bo były te kosz... były te koszyki gdzieś tutaj. No tam to, to krowom daję, nie chcę im tutaj, wiesz. Nie, to wziąłem, bo to wziąłem, bo ja nie...
Cholera, ze, ze cztery, ze cztery takie są, chyba cztery razy podchodziłem. Raz w czopce, no, raz w czopce, raz bez czopki.
To wziąłem, bo to moje ulubione, ja co roku nim zbierałem. Tylko że...
Kulary rozdjąłem, rozzałożyłem, by chłop nie poznał. Co prawda jak się patrzy trochę głupkowato, ale, ale dał wiadro. Firma bogata, stać ich.
Te. Dobra, kurde... Ćwierć wozu będzie. Już mi się wydaje, że tyle jest.
No bo galanty rok, widzisz, niby sucho jest, się kurzy za tą kopaczką na galanty rok był, że...
Kurde. Wiaderko wleciało do wozu. Bo wylata... Kojarzysz? Czekaj, ja ci pokażę, ojciec, zobacz. Żebyś nie gadał, że...
A to nie jest to wiadro, co tam dno wylatuje z niego i pręgło jest luźne.
<laughs> Nie! O tutaj jak masz ten. Widzisz? Jest taka dziura i tutaj uchwyt jest i on wylata z tej dziury.
No. No, pręgło gamoniu to jest. Uchwyt. Uch, uchwyt to masz przy tym, przy gorku.
To, że wy sto lat temu tak mówiliście, to nie znaczy, że my tak gadamy.
Przecież tam w sumie ucho bardziej, no. Nie, za, w przyszłym roku sobie tu na wiosnę kukurydzę posieję. Do, do krów taką pod ręką będę im tam wyrzynać po kawałku. Będę pierdolić z tymi kartoflami.
Czekaj, idę se wezmę rękawice z chałupy, bo zimno mi w ręce.
Kartofle, cholera. Tanie za pół darmo rozdają. Ja tu chodzę nad tym kopię, cholera, pryską.
No! Ojciec! Kur... Ojciec! Abyś...
Osłona!
Osłona. No ładnie, żeś odpierdolił.
Kurwa.
Ładnie.
Wiem, kurwa, kukurydzę nasiać. A, bo mogłem lepiej drogi jechać i cofać. To nie mi się na okrętkę zachciało. Dobra, odsłonę się wyklepie.
Czekaj, <laughs> przejechał, przejechałbyś mi po wiadrze.
Byś kurwa w końcu to sano wziął, a nie tym gównem dalej zbierasz.
Trzeba wykończyć w tych kartoflach i będzie spokój.
Co po obiedzie będziemy robić? Jak będę zbierał?
Co gnój trzeba wywalić od krów. Nie wiem, trzydzieści chyba, jeszcze tu by trzeba było pobrunować, może jakie te pyrki jeszcze wyjdą. Pobrunować, podrapać, może jeszcze się co pozbiera.
Dobra. Później wezmę grabie, jak już pozbieram te kartofle. Zgrabię całe te, wiesz.
No, ten pysz to wszystko, co tu jeszcze.
Ta, i się to spali.
Łęty. Co z tym Polinim, to tak do wieczora trzeba poczekać, bo to widzisz, że ten cholera ormowiec tu cały czas przez płot patrzy.
<laughs> Normalnie.
Fakt, że tam z gminy zanim przyjadą, to, to może by my zagasili, posprzątali, ale bo to wiesz,
Powiem ci, że tak se teraz myślę, nie?
tak zaś kolegium mi dadzą i będzie.
Tak se teraz myślę. Powiem ci, ojciec, że czasy się zmieniły. Pamiętasz, jak trzy lata temu? Kurde, przyszło pa...
Co trzy lata temu.
No co przyszło, kurde, ten. Parę osób pomagało się jed... jedne drugim w zbieraniu kartofli, a teraz każdy pierdoli, każdy...
No bo mówię, kartofle tanie, to każdy pierdoli, po co będzie zbierał, jak w markecie za trzydzieści groszy kupi.
No ja wiem, no ale to kiedyś, wiesz, takie było, no nie powiem, że wydarzenie na wsi, ale pomagali sobie, przychodzili ludzie jedne drugim, a teraz o. O patrz, o tam w koszuli jakiś se idzie.
Ważny.
Ważne.
Cicho, cicho, bo usłyszy ty.
A to sołtys, dobra. Kurde, rozsypałem trochę.
A no, synu, takie powiedzenie było, że od myszy po cesarza wszyscy żyją z gospodarza, a teraz wszyscy spanieli, ważni, się w dupie mają tam.
Hmm.
Jeszcze się śmieją po kątach, że głupi, bo robi.
No.
Skipki przewraca.
No ale zobaczysz, to i tak już... I tak już, kurde, coraz mniej domów tutaj na wsi. Zobaczysz. Jeszcze trochę to będą pierdolić wszyscy tę gospodarkę.
A no, zobaczymy. Do Unii my weszli, zobaczymy, co będzie.
Ty, ale powiem ci, że z jednej strony to jest okazja.
Tak.
Bo jak, wiesz, inni będą... Inni będą spierdzielać stąd. To może będą jakieś dzierżawy oddawać czy coś, to w końcu może, kurde, ruszymy coś trochę z tą gospodarką.
No zobaczymy. No, w agrobiznesie mówili wczoraj, w południe oglądałem agrobiznes, to coś tam gadali, że trochę wymagania mają do góry podnieść, że tam zwierzęta, jakieś dobrostany, niedobrostany, cholera obora pobilona, oni mi tu dobrostany jakieś wymyślają.
Ja wiesz. Weź ojciec tutaj jeszcze jest ten. Zostawiłeś się.
No jadę, jadę, bo widzę.
To żebyś się wyrobił.
Już jedno, już więcej osłon nie mam.
Nic nie no, tam w, w, trochę wgniotłeś, ale to nie jest jakaś ta... A żeś narył tutaj. Kurde, znowu się błoto narobi. Czekaj, zabiorę to wiadro.
Jak się kręci kierownicą pod bramą, no to to jeszcze w miejscu, bo placu nie ma, no to coś się spodziewał.
Trzeba będzie później te, te deski tam z, z piwnicy, znaczy no, z wejścia do piwnicy zabrać, jak będziemy zrzucać te kartofle. Nie lubię ja tego. To zawsze, zawsze się człowiek upierdzieli w te deski przygnite. Ciekawe, czy matka już ten... Tak mi się jeść chce.
By z, ok by z okna by wołała.
No. To. Co, koniec będzie?
Dobra, to tu. A, zostawię go na razie, niech stoi.
Yy, nawaliłem cały wóz już, tak, dlatego mówię.
O, pełny?
I zaraz będziemy musieli pójść.
Puh.
Zaraz będziemy musieli pójść.
Kurde, dużo tego wyszło.
Jest, jest. Mimo że nie ten. Nie było tutaj jakoś pielaczowane bardzo. Nie były wyrywane te. Znaczy no, badyla to jest, nie? Ale, ale przynajmniej jest i kartofli sporo. Dobra.
E, e, chłopaki, chłopaki.
Oho.
No.
Jesteście tam.
Tak.
No.
Ileż was można wołać? Pół godziny stoję w tym oknie i wołam, obiad gotowy.
No jak ojciec parkotał traktorem, no to jak mieliśmy słyszeć?
Już, no przecież wołam już tu od pół godziny, no kurwa, zaraz to zimne będzie. Ile razy ja to będę przegrzewać?
Dobra, idzie, już. Już idziemy, tylko sto, te, do piwnicy ten, w, włas, kurde, do bunkra otworzymy i zaraz przyjdziemy.
No, patrzcie mi tu będziecie, bo ja tego nie będę kolejny raz grzała. Ile na ten gaz pójdzie?
To, to ile ty to grzałaś, matka, tam już?
Nie pytaj, tylko chodź tu.
Dobra.
Dobra, chodź. Cholera.
To ty, bo, pół, wiedziała, że, wiedziała, że idzie, ale zobacz, wiedziała matka, że idziem te, że idziem kartofle kopać, to kurde, pół godziny mówi, że woła.
Łańcuch, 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 łańcuch dzwoni w kopaczce, a tam myślisz, że ja w kabinie tam usłyszę, że, że woło.
No jak traktor chodzi, to jak my mieli słyszeć?
Ty na wierzchu byś te palety pożnął jeszcze na ogień. Bo leżą, w końcu się kto przypierdoli, że to tu.
Dobra, dobra.
Sko- skąd to, a jak, co?
A właśnie, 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 yy, zapomniałem ci powiedzieć, leśniczy, jak yy, wchodziłem wczoraj tego do G S u, yy, leśniczy jechał samochodem, zatrzymał się, powiedział, że yy, jest ten, jest w lesie działeczka, taka wiesz, po wycince, że będziemy mogli tam przyjechać sobie drzewa naciąć. Oczywiście za opłatą, ale będziemy mogli drzewa sobie na zimę narżnąć tam. Trzeba będzie pomyśleć.
Pojedziemy, zobaczymy, co to tam.
No to, to, to jak już, to już ty se z nim uzgodnisz.
Podejrze- podejrzewam, że jakie badziewie na pewno, bo to jakby było dobre, to jakby było dobre, to by cię nie zaczepił.
Znaczy to tam... Znaczy tam wiesz, chodź do chałupy, zaraz matka będzie drzeć mordę.
Dobra, chodź.
Yy, pod, oni zawsze tam dają, tylko takie wiesz. Przodem mnie puszczasz, dziękuję.
Ja muszę buty wytrzeć. O, dobra, ja zostawiam.
O, by, rzeczywiście. Czekaj, ja też obtrzepię tutaj z nadworu, bo to się nalepiło tego błota. Dobra. Się będzie matka drzeć, że ten, że zamiatała. To co? Idzie, idziemy jeść, nie?
Dobra. Przerwa i będziemy robić dalej. Dobra. Jedziemy na podwórko. Koniec na dzisiaj.
W miarę szybko żeśmy się nawet obrobili.
No powiem ci, że dobrze poszło.
Jeszcze zawsze matka pomagała, nie?
Teraz jeszcze to po... Ano, kiedyś tak. Dobra, trzeba to poworkować.
Ta, jeszcze parę nasadzeniaki trzeba będzie zostawić.
To matka posortuje. Czekaj, kurwa, bo mi tu coś się ten...
Spoko, ja sobie cięcie zrobię.
Zakrętu nie, zakrętu nie zebrały.
<laughs> Kurwa, nauczony na tym. <laughs> Na Fergusonie. Kurde. Jakby nie mógł inaczej podjechać. To co?
Dobra, chodź na kawę. Potem jeszcze co porobimy.
Ech, ten gnój coś mówiłeś.
O, no się wywali. Palety się może pożnie.
No i to palety też sam mogę.
Dobra.
Też. Dobra. O, jak ci ciepło. Matka w piecu chyba napaliła. Dobra. To co? Na razie starczy, nie?
Dobra. Stawię wodę. Kubki wyjmij.
Zara, tę kurtkę zdejmę.
A no tak, bo się zagrzejesz.
Się uparuję zaraz.
Tak.
Matka chyba w kiblu.
Co, czuć?
Matka, jesteś w kiblu?
No.
Kurde, długo będziesz jeszcze?
No nie wiem, no chwileczkę mi daj, co się człowiek własnej chacie wysać nie może.
Bo mi się szczyć chce jak cholera jasna.
No to na podwórku i co to za problem?
Dobra.
Idź za oborę, idź.
Ty, to weź zrób ten. Tylko mi z cytryną zrób herbaty.
Zrobię, idź, idź, idź.
Ja nie chcę kawy. Zrób mi z cytryną herbaty. I zamykam, bo zimno. Dobra.
Rękawice zdejmij.
Oj tam. Tak się trzeba będzie myć i tak.
Kurde. Ten. Koty jakieś kurde ze wsi musiały narozpierdzielać worek ze śmieciami, jakieś butelki. No dalej siedzi? Nawet rąc nie ma umyć kiedy. Ojciec, herbata jest już?
Jest, jest, chodź.
Zara, zara, telewizor włączę.